Czterema palcami przejeżdżamy z góry ku dołowi.
Ok. Teraz pewnie ośmioma. Ośmioma?
Ośmioma.
Mm.
I paliczkowe.
I tyle pasm, na ile nam złapie mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, plus zapas na tkanki okoliczne. O, paliczkowe. Przytrzymać sobie o, skórę, żeby jeszcze bardziej rozciągnąć powięź.
I rozcierania czterema palcami.
Dobra. Czterema. Tak samo przytrzymuję i robię wiksę palcami dla lepszego krążenia.
Później ośmioma
Mhm.
i pięcioma po całości.
I albo zygzakiem, albo też zygzakiem, ale z innym ułożeniem dłoni. Poprzecznie po prostu.
Ugniatania. Poprzeczne. Delikatnie chwycić mięsień.
Poprzecznie. Jak będzie tu bardzo twardo i nie można robić fałdu skóry, to chociaż spróbować zbliżyć do siebie.
Mhm. Po poprzecznym, podłużnym.
Niżej niż wyrostek rylcowaty chwytamy.
Uciski bardzo delikatne.
I uciski, zakładając, że robiliśmy na przykład symetrycznie, to jak się w badaniach naszych okazało, robimy naprzemiennie. I zawsze od ucha do serca.
Oklepywanie opuszkami palców.
Vivaldi.
<laughs>
I wibracja.
Wibracja poprzeczna i pionowa, labilna.
Bo poprzeczna bodźcuje układ nerwowy, pobudza, pionowa wycisza. I na koniec chodzi o wyciszenie, czyli najpierw poprzeczna i pion. I pomiędzy każdą techniką było przegłaskanie. Pamiętajcie o punktach na egzaminie.
Oczywiście, my to wiemy, tylko że to jest pokazowy filmik, więc... <laughs>
Pesos! <laughs>